Siemano, dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie numer 22 z arkusza maturalnego z roku 2015. Zadanie brzmi następująco. Przekrojem osiowym stożka jest trójkąt równoboczny o boku długości 6. Objętość tego stożka jest równa. No i dobra, wiemy, że właśnie ten przekrój trójkątem równobocznym o boku długości 6, czyli możemy sobie zapisać, że zarówno D i nasza średnica podstawy jest równa 6. I R będzie równe połowie tej średnicy, czyli 3. No i dobra, mamy jeszcze wiedzę taką, że skoro jest trójkąt równoboczny, no to H będzie równe A pierwiastek 3 przez 2. Skoro naszym D to jest tak samo A trójkąta, jakby pojedynczy bok, czyli 6 pierwiastków 3 przez 2, no to jest równo oczywiście 3 pierwiastki 3. No i teraz objętość to 1/3 pole podstawy razy H, 1/3 razy polem właśnie podstawy jest koło o RC równej 3, czyli to będzie pi r kwadrat 3 do drugiej. Jeszcze razy H, którym będzie wartość pierwiastki 3 właśnie tego trójkąta równobocznego, który jest przekrojem tego stożka. No i co teraz wystarczy policzyć, tutaj się skróci, tutaj się skróci, pozostaje nam 9, bo 3 do potęgi drugiej to jest 9 razy pierwiastek z 3 i to jeszcze pi tym pierwiastkiem. Czyli odpowiedzią będzie B.